Księżyc od miliardów lat jest świadkiem nieustannego bombardowania przez meteoroidy, komety i planetoidy. Każdy z tych kosmicznych zdarzeń pozostawia na jego powierzchni trwały ślad – krater. To dzięki nim możemy czytać historię Układu Słonecznego, niczym otwartą księgę. Czy fascynujące nie byłoby samodzielnie zmierzyć średnicę jednego z takich kraterów? Okazuje się, że to wcale nie jest trudne. Są na to dwa sposoby: metoda amatorska lub półprofesjonalna. Ale w tym filmie pokażę prostszą, amatorską, którą każdy może wykonać. W obu przypadkach potrzebny będzie darmowy program AstroImageJ, który pozwoli na dokładne wykonanie pomiarów. Link do pobrania programu znajduje się w opisie filmu. A teraz przejdźmy do pomiaru. Wybieram miejsce z dobrą widocznością. Sprawdzam pogodę i ustawiam teleskop, lunetę lub lornetkę, tak by w polu widzenia znalazła się cała tarcza Księżyca. Najlepiej w pełni. Przykładam telefon do okularu i robię jak najostrzejsze zdjęcie. Potem zgrywam je na komputer i ewentualnie poprawiam kontrast, by kratery były bardziej wyraźne. Uruchamiam komputer i włączam program AstroImageJ. W otwartym oknie klikam File, wybieram opcję Open i wybieram zdjęcie, które chcę poddać pomiarom. Pojawia się drugie okno z wybranym przez nas zdjęciem. W pierwszym oknie programu wybieram narzędzie do pomiaru powierzchni elipsy. Wracam do zdjęcia i trzymając lewy przycisk myszy przeciągam od jednego brzegu tarczy Księżyca do drugiego. Następnie dopasowuję elipsę tak, aby idealnie obejmowała obwód tarczy Księżyca. Ustawiam kursor na środku tarczy. Klikam prawy przycisk myszy i wybieram Measure. Kolejno otwiera się okno z pierwszym pomiarem. Ten pomiar powierzchni elipsy wpisuję do arkusza kalkulacyjnego, który również jest w opisie filmu. To właśnie z tego pomiaru otrzymuję przelicznik pikseli na kilometry, najważniejszą informację do dalszych obliczeń. Wracam do programu i ponownie wybieram narzędzie do pomiaru elipsy. Tym razem zaznaczam krater. W moim przypadku jest to Tycho. Dopasowuję elipsę tak, by obejmowała całą jego powierzchnię. Klikam w środek krateru prawym przyciskiem myszy i wybieram Measure.
W oknie pomiarowym pojawia się drugi wynik, tym razem jest to powierzchnia krateru. Wartość powierzchni, która w moim przypadku wyniosła sześćset osiemdziesiąt osiem pikseli, wpisuję do arkusza kalkulacyjnego w odpowiednią rubrykę. Mając obliczoną powierzchnię krateru oraz długość liniową, muszę wprowadzić poprawkę. Księżyc nie jest płaską powierzchnią, lecz w przybliżeniu kulą, dlatego w internecie sprawdzam współrzędne wybranego krateru. Współrzędne wpisuję w odpowiednie pole arkusza. Jeżeli długość lub szerokość podana jest w stopniach i minutach, część po przecinku dodaję jako liczbę minut podzieloną przez sześćdziesiąt. Jak widać, otrzymałem wynik osiemdziesiąt pięć i czterdzieści dziewięć setnych kilometra, mniej więcej zgodny z rzeczywistą średnicą krateru. Jeśli ktoś chciałby poznać dokładne wzory i szczegóły techniczne, umieszczam je na końcu filmu. A jeśli film Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zostać na dłużej, kliknij subskrybuj. Do usłyszenia w kolejnym filmie i cześć!